Cześć, witam Papa's Pizzeria 4. Rozpoczynamy przedostatni dzień naszego rozgrywkowego maratonu za 800 subów. Siódmy i przedostatni. Jutrzejszy dzień będzie finałowy i będziemy kończyć właśnie maraton rozgrzewkowy. Kto oglądał wczorajszego live'a z Fryzjerii Deluxe, to już coś tam usłyszał, że teraz będzie tydzień przerwy od maratonu, później znowu na tydzień wrócimy z maratonem. To już będzie maraton za 800 subów i później już będziemy robić normalnie, bez żadnych maratonów, serię na kanale. I planiki, te grafiki, i te wszystkie po prostu układy odcinków. Tak. Jest dzień 60. Mamy już trzecie zamówienie od Sarczwana. <laughs> Pizzeria jest tak zrobiona, że dopóki nie odblokujemy następnej osoby, to ta pierwsza osoba, która jest, ona to zawsze przychodzi jako pierwsza i to się nie zmienia, nie? Tak jest w pizzerii, więc dopóki nie odblokujemy tej ostatniej osoby, która jest, no to Sarchman będzie obsługiwany codziennie. Także mamy gwarancję, że jeszcze w 12 dni przyjdzie Sarchman i będzie miał złoto. Za 12 dni u Sarchmana będzie złoto. No ale raczej u reszty nie dam rady w te 12 dni podobijać te złotka. Jakby tak klienci przychodzili tak, jakbyśmy chcieli, no to bylibyśmy w stanie przez te 2 dni, 12, zrobić serię do końca. Bylibyśmy w stanie, ale by musieli klienci przychodzić tak, jak my byśmy chcieli, czyli musieliby być to klienci bez złota. I to musielibyśmy mieć taką gwarancję. Ale tej gwarancji niestety nie mamy, bo widzimy już Penny, która złoto ma, a jest wiele ludzi, którzy no, złota nie mają. Chociażby Marę i całe te dwa rządki. Nikt nie ma w tych dwóch rządkach złota, nie? Tutaj są jeszcze nawet jakieś brązowe, nie? Także tutaj, no właśnie, tutaj będzie co zdobywać. Te dwie osoby jeszcze nie mają brązowego. Okej. Ciekawe, kto będzie miał jako ostatni złoty. Zawsze lubię zadawać to pytanie w papa'sach. Kto będzie miał jako ostatnie złoto z tej grupki klientów? Nie liczymy tego zablokowanego, nie? Jeszcze. No bo wiemy, że ten zablokowany, no to ma pewien warunek, który my musimy spełnić, żeby go odblokować, nie?
Jak się go odblokuje, to będziemy odliczać wtedy 15 dni. Ale jeszcze musimy go faktycznie najpierw odblokować. Ok, to dla Penny. Ok, pierwsza pizza poszła. Widziałem, że się przepaliła, więc od razu ją wydałem. Jakbym tak miał każdą pizzę po spaleniu poprawiać, no to wiecie, jakby to wyglądało. Ale w sumie mogę też pokroić i wydać dla Sartwana. Jak tam pizza? Jeszcze się grzeje. Ok. Trzy seteczki ładnie. Czwarta już nie wyszła, ale te trzy to i tak dużo. Czyli od czwórki do dziesiątki nie będę miał zrobionych pizz. Ok. Mamy Hugo, mamy Mandy, czyli trochę tych złotych, nie, nie złotych, po prostu gwiazdeczek trochę się uda zdobyć u osób, co złota nie mają. Też. Dobra, pizza się grzeje. Ja może zrobię czwórkę i piątkę. Tak, tutaj były oliwki i rybki. Kroimy zamówienie Olgi. No Olga, u ciebie jest srebrny. Spaliła się trochę. Pizza twoja. Czyli tak, możemy robić następną. To nie było tak, że jak miałem pizzę gotową, to od razu ją wydawałem? Dobra, trochę to nie wyszło z tym układaniem, więc zrobimy bardziej do środka. Ok. Chyba tak było, nie? Od razu kroję i wydaję pizzę, jak mam ją gotową. Chyba tak było. Bo wtedy jeszcze jakieś mamy te większe procenty za czekanie. I tak teraz nie mam innej możliwości, jak robić pizzę następne. To dla Karla.
Okej, pizze się robią. Żadna nie gotowa. To dla Saszy. W tę stronę idzie. Pizza. Wszystkie się grzeją tak samo. Zamówienie ósme. Powiedzmy, że tak samo jak Karla, tylko że bez pieczarek. Nie mam miejsca na następne pizzę, więc od razu się coś pewnie zaraz wyda. Okej, zgrzane to można wydać. Jak tam giną? Okej, zaczekanie ładnie wyszło. I teraz zamówienie dziewiąte, czyli to. Jaka pizza? Żadna. Żadna nie jest jeszcze gotowa. Żadna z tych, które się tam grzeją, czyli mamy właśnie teraz pizzę gotową. Właśnie o tym myślałem, że ja tu wejdę i od razu ktoś będzie mógł pizzę dostać. No i to mi się podoba. Jeszcze tylko mamy zamówienie Taylora do zrobienia. Siódma. I to działa. To działa, czyli robimy pizzę i od razu wydajemy, jak jest gotowa. Ale jednak tą Taylorową pizzę trzeba zrobić, bo ona ma się szybko zgrzać. Tu się grzeje. I tu dla Hugo będzie pizza. Dobra, Hugo. Udało mi się ogarnąć taktykę na dobre pizze. Szybkie pizze i takie, które zyskują 100%, a jak nie 100%, to 80% punkty zaczekania.
No, Taylor. Chodź, 80%. Ten dzień jest dniem samych zadowolonych klientów, tak? I teraz jeszcze trzeba obrać taktykę na po prostu tę pizzę pilnować. Bo jesteśmy w stanie jeszcze robić seteczki za bake. I trzeba by było to ogarnąć. Robić seteczki za bake. Bo wtedy będziemy mieli dwie seteczki. Tu mamy już wysokie procenty. I tu nam wtedy quality jeszcze bardziej wzrośnie. Robimy to. Robimy jak najwyższe procenty w tej pizzerii. Ok, rank 31. Better than Papa. Jesteśmy lepsi od papy. Do zobaczenia w odcinkach następnych. To był odcinek 60. I teraz 60 dni, no, 60 dni będziemy robić, czyli szósteczka z przodu przy numerkach dni. Do zobaczenia w odcinkach kolejnych. Cześć.